Dzisiejsze rozwiązanie na problemy psychiczne jest szalenie proste. Nie radzisz sobie z emocjami? Czujesz się zagubiony? Nie widzisz sensu istnienia? No to przepiszemy ci leki. I tak ludzie trwają w pętli uzależnień, gdzie ich samopoczucie jest podporządkowane kolejnej dawce. Anna Lembke, profesor psychiatrii, w swojej książce Dopamine Nation pisze tak. Przekształciliśmy świat niedoboru w miejsce obfitości, gdzie każda przyjemność jest na wyciągnięcie ręki. Jednym z największych problemów, o którym rzadko się wspomina, jest dostępność. Istnieje takie przekonanie, że powinniśmy pozwolić ludziom na wszystko. Jeżeli mają ochotę się truć, niech to robią. I widzisz, sam żyłem w takim przekonaniu, ale nauka ma zupełnie inne zdanie. Siła woli nie istnieje. W przypadku, gdy damy ludziom wolną rękę, o wiele częściej będą popadać w skrajności. A gdy zabralibyśmy im możliwość kupna procentów, w każdym sklepie monopolowym poziom alkoholizmu znacząco by się zmniejszył. To jest fakt poparty statystykami prowadzonymi na przestrzeni lat. Anna podkreśla, że to nie tyczy się tylko problemów, które istniały w dziewiętnastym czy dwudziestym wieku. Mówimy tu o social mediach, czy nawet grach komputerowych. Zresztą spójrz na ludzi. Większość z nich nie odstępuje swojego telefonu nawet na krok. I to nie dlatego, że go pilnują, ale dlatego, że daje im chwilowy, satysfakcjonujący impuls. A wraz z ich nieprzerwanym nasileniem nasz mózg zaczyna się przyzwyczajać. To jest niebezpieczne zjawisko, gdyż wtedy budujemy odporność na dopaminę. Co następnie się dzieje? Łakniemy jej więcej i więcej. Wiele związków nie trwa dlatego, że istnieje między nimi ta piękna, bajkowa miłość. To zwykłe przywiązanie utrzymywane przez neurochemię w mózgu. Między nimi nie ma romantycznego napięcia, jednak gdybyśmy zerwali tę więź, obie strony doświadczyłyby natychmiastowego spadku tego neuroprzekaźnika. To tak jakbym zabronił pić osobie, która robi to codziennie od piętnastu lat. Prawdopodobnie zaczęłaby na mnie krzyczeć, a w skrajnych przypadkach użyła agresji fizycznej. Anna w wielu wywiadach każe wyobrazić sobie równowagę bólu i przyjemności, która jest na jednym poziomie. Kiedy cały czas doświadczamy czegoś przyjemnego, równowaga zaczyna przechylać się na stronę bólu. I dlatego bycie bez przerwy na medykamentach jest niebezpieczne. Okej, teraz weźmiesz metylofenidat, będziesz ultra sfokusowany, a twoja głowa zacznie wypełniać się ciekawymi pomysłami. Ale co potem? Znowu się obudzisz, a problemy magicznie nie znikną. Wręcz przeciwnie, mogą stać się jeszcze większe, bo pogłębisz uczucie niezdolności do radzenia sobie z nimi na czysto. Ten starodawny biblijny koncept związany z cierpieniem ma dużo sensu. Człowiek nie rodzi się po to, by być szczęśliwym. W takim przypadku konsumpcyjne podejście stałoby się cnotą, a nie paradygmatem ludzi mierzących się z depresją.
Dlatego gdy idziesz do psychiatry, a jego jedyną propozycją na rozwiązanie twojej sytuacji są leki, znajdź lepszego lekarza. To jest objaw skrajnej niekompetencji. O wiele łatwiej wziąć dwie stówki za wypisanie recepty, niż zgłębić się w rdzeń problemu. Anna w swojej książce opisuje historię Dawida, któremu po kilkudziesięciu minutach konsultacji przepisano Adderall. Co się okazało? Że bierze więcej niż powinien, więc zaczęły pojawiać się problemy ze snem. Gdy pojawiły się problemy ze snem, zaczął brać leki nasenne, czyli stworzył wybuchową mieszankę tylko z powodu lenistwa osoby, która miała o niego zadbać. To całe zjawisko bierze się z nieodpartej potrzeby pozbycia się bólu na cito. Ludzie pragną pigułki, która natychmiast rozwiąże ich problem. Wolny rynek nie lubi próżni, więc równie szybko wyszedł z rozwiązaniem. Możesz powiedzieć, okej, ale jak inaczej poradzić sobie z problemami psychicznymi? To jest skomplikowany proces, który zaczyna się już w dzieciństwie. Kiedy rodzic trzyma dziecko pod kloszem, nieświadomie je krzywdzi. Ta chęć zadbania o jego bezpieczeństwo powoduje, że staje się słabą jednostką. Młodzi muszą doświadczać, bo jeżeli zakażemy mu podejmowania ryzyka, stanie się przegrywem, który zrobi wszystko, by uniknąć odrzucenia. Świat jest niebezpiecznym miejscem i trzeba mieć tego świadomość, ale surowo kara każdego, kto boi się popatrzeć mu w oczy. A wiesz, jak rozpoznać, czy od niego uciekamy? Kiedy ciągle odrywamy się od tego, co dzieje się teraz. Kiedy nie potrafisz wytrzymać nudy, która jest spowodowana brakiem zewnętrznych bodźców, masz problem. Dlatego spróbuj wykonać to proste ćwiczenie. Przez tydzień robisz tylko jedną rzecz w danym momencie. Kiedy prowadzisz auto, nie słuchaj niczego w tle. Kiedy idziesz na spacer, zostaw telefon w domu. Kiedy czytasz książkę, delektuj się nią. W ten sposób wykalibrujesz system dopaminergiczny, dzięki czemu nawet proste rzeczy będą sprawiać ci frajdę. A co jeżeli to cię przerasta? Tym bardziej powinieneś to zrobić. Spójrz na naszych dziadków. Myślisz, że dlaczego nie mierzyli się z tym problemem na taką skalę? Bo nie byli tak odłączeni od rzeczywistości. Jak mówi Anna, jedynym sposobem na przywrócenie równowagi jest abstynencja. Albo wprowadzasz detoks, albo pokutujesz do końca życia. Nie ma nic pomiędzy. Stąd rodzi się ważne pytanie. Czy proces rekonwalescencji jest zależny od tego, co zażywamy? Tak. W nauce przyjmuje się ogólne założenie, że im więcej dopaminy wytwarzamy, tym bardziej uzależniamy się od danej czynności. O wiele łatwiej pozbędziesz się nawyku jedzenia słodkiego niż alkoholizmu. Słodycze zwiększają poziom dopaminy o około pięćdziesiąt procent, natomiast etanol o jakieś trzysta siedemdziesiąt. Teraz przypomnij sobie to, co przytaczałem na początku. Skoro są substancje, które zwiększają poziom dopaminy o tyle procent, do czego doprowadziłby powszechny dostęp do każdego stymulanta? Wyobraź sobie młodego chłopaka, który wychowuje się w patologicznym środowisku. Jeżeli pozwolimy mu, żeby brał wszystko, co popadnie, stanie się niebezpieczny dla ludzi. On nie będzie miał szans na to, żeby samemu uwolnić się z sideł tego demona. Jego mózg oraz środowisko zwyczajnie mu na to nie pozwoli. Możemy patrzeć na to w egoistyczny sposób i mówić, wybrał to ma, tylko że nikt nie zaprowadzi go na terapię. Nie wspominając już o tym, że to nie dotyczy tylko niego. Problem ten oddziałuje na cały konstrukt, jakim jest społeczeństwo. Chciałbyś iść z rodziną przez park, gdzie podchodzą do ciebie agresywni ludzie, którym nie wiadomo, o co chodzi? Całkowita wolność z jednej strony brzmi rozsądnie, ale z drugiej zwiększa niebezpieczeństwo. Musimy podjąć decyzję. Albo godzimy się na wszystkie zasady gry, albo codziennie martwimy się o bezpieczeństwo najbliższych i wydajemy miliardy na leczenie zaburzeń psychicznych. O czym również się nie wspomina, to że przy stałej ekspozycji na bodziec wyrabiamy w sobie stan tak zwanego braku. To moment, gdzie odczuwamy niepokój przed, jak i po odbyciu doświadczenia. Stan braku jest związany z fizjologicznymi i psychicznymi objawami, które występują w odpowiedzi na chwilowy spadek poziomu bodźca, do którego organizm się przyzwyczaił. Dla przykładu osoba uzależniona od procentów może doświadczyć drżenia rąk przed wypiciem, ale w trakcie, gdy uzupełni tak zwany bak z paliwem, nadal czuje się nieszczęśliwa. Co prawda fizjologiczne objawy ustają, ale psychiczne ciągle odbijają na nim piętno. To jest błędne koło, które nigdy się nie zakończy. Kolejnym aspektem, który warto wprowadzić w kontekście radzenia sobie z odstawieniem, to wystawianie się na ból. Wspominał o tym również doktor David Sinclair. W biologicznej nomenklaturze zdefiniowane jest takie zjawisko jak hormeza. Zostało ono opracowane przez żyjącego w szesnastym wieku Paracelsusa. Mówi ona o tym, że czynnik występujący w przyrodzie, szkodliwy dla organizmu w większych dawkach, w małych dawkach działa na niego korzystnie. To właśnie dzięki niemu jesteśmy w stanie przywrócić naszą równowagę do homeostazy. Jest jeszcze kilka rzeczy, które poleca profesor. Po pierwsze, zimne prysznice. Dlatego dziwią mnie te komentarze ludzi, które wyśmiewają bieganie czy lodowate prysznice podczas depresji. Bo z czym dokładnie jest ona powiązana? Z brakami w neurochemii. A w jaki sposób możemy je uzupełnić? Właśnie poprzez te naturalne sposoby. Oczywiście czasem problem jest bardziej złożony i wynika ze straty kogoś bliskiego czy beznadziejnych kontaktów społecznych. Ale wykonywanie nawet tak małych kroków pomaga w przywróceniu równowagi do pierwotnego stanu. Anna podaje tu przykład badania, gdzie stwierdzono, iż godzinna ekspozycja na zimną wodę zwiększyła poziom dopaminy o dwieście pięćdziesiąt procent. To są ogromne ilości, więc głupotą byłoby z tego nie skorzystać. Nie wiem, czy jesteś tego świadomy, ale pokarmy roślinne bogate w fitoskładniki aktywują hormonalną reakcję na stres. Mówimy tu o aszwagandzie, żeńszeniu, kiełkach brokuła, szpinaku, zielonej herbacie czy awokado. Druga rzecz, o której nie wspomina profesor, a którą warto wprowadzić, to angażowanie się w wymagające umysłowo zadania. Jednym z kluczowych czynników związanych z tym procesem jest aktywacja tak zwanego B D N F. Jest to białko, które odgrywa ważną rolę w rozwoju i funkcjonowaniu naszego mózgu. Dzięki niemu zwiększamy plastyczność, czyli zdolność mózgu do adaptacji w określonych sytuacjach. Dodatkowo, kiedy angażujemy nasz mózg w coś, co wymaga intensywnego myślenia, zwiększamy wydzielanie dopaminy oraz endorfin. To dlatego osoba, która przed chwilą skończyła pisanie egzaminu, może czuć się pobudzona do działania. Numer trzy, który poleca Anna, to post przerywany. Poprzez ograniczenie czasu, w którym dostarczamy pokarm, rzucamy rękawice naszemu organizmowi. W ten sposób aktywujemy szereg adaptacyjnych procesów, które w efekcie wpływają korzystnie na zdrowie. Dlaczego? Bo w ten sposób włączasz mechanizmy, które pomagają ci przetrwać. A kiedy stajesz w obliczu potencjalnego zagrożenia, pobudzasz ciało do pójścia w ofensywę. Numer cztery to sauna. Udało mi się znaleźć badanie, które pokazuje, iż ekspozycja na temperaturę około czterdziestu dwóch stopni Celsjusza zmniejszyła depresyjne stany u badanych na około siedemdziesiąt dwie godziny. Sauna może posłużyć jako forma terapii wspomagającej. Dzięki temu zwiększysz przepływ krwi, uwolnisz endorfiny, załagodzisz napięcie i będziesz lepiej spać. Czy można chcieć czegoś więcej? Już piętnaście minut wystarczy, by uzyskać zadowalające efekty. Omówmy teraz parę strategii, które zapobiegną nadmiernej ekspozycji na określone, destrukcyjne zachowania. Po pierwsze to stworzenie odpowiedniego środowiska. Jeżeli wszyscy twoi znajomi palą, ty prawdopodobnie też będziesz to robić. Ludzie dostosowują się do grupy po to, by nie zostać z niej wykluczonym. Pamiętasz, jak mówiliśmy o sile woli? Ona nie istnieje. To dlatego w domu osoby, która przechodzi przez terapię A A, nie mogą stać żadne butelki po etanolu. Już sam jej widok może powodować niezdrowy stan pobudzenia. Twój mózg nie jest głupi. W odmętach podświadomości już na zawsze pozostaną pewne ślady, które dadzą o sobie znać, jeśli tylko im na to pozwolisz. Jeżeli chcesz pozbyć się uzależnienia od telefonu, wyłączasz go, chowasz do szuflady, zamykasz ją na klucz, a klucz dajesz bliskiej ci osobie. Ale ja potrzebuję czegoś do dzwonienia. Kup sobie Nokię z klawiaturą.
Tak samo z różnymi niepożądanymi stronami. Blokujesz je poprzez specjalną aplikację, wpisujesz jej adres, a za każdym razem, kiedy ją odblokujesz, płacisz trzydzieści złotych na cele charytatywne. Jest to bezpośrednio powiązane z drugą strategią, czyli negatywne skojarzenie. Nie chcesz pić etanolu? Załóż się ze swoim kolegą, że jeżeli się wyłamiesz, płacisz mu pieniądze, a dodatkowo musisz zrobić coś, czego bardzo się wstydzisz. To mają być poważne kwoty, które odbiją piętno na twoim budżecie. Powiem ci dlaczego, bo ludzie o wiele częściej myślą nad negatywnymi niż pozytywnymi konsekwencjami. Wizja stracenia dużej ilości pieniędzy jest o wiele straszniejsza od chwilowej przyjemności. Oczywiście nie mówię tu o poważnych przypadkach, bo tam i nawet to nie będzie skuteczne. Często jest tak, że ludzie sięgają po daną substancję z powodu czegoś. Może chcieli się rozluźnić, może zapomnieć o kłótni z partnerem. Zawsze jest to poprzedzone jakąś chęcią i zamiast całkowicie eliminować daną rzecz, co też się czasem zdarza, postaraj się ją zastąpić. Po każdym posiłku bierze ci ochota na coś słodkiego? Zastąp to herbatą. Czujesz potrzebę sprawdzenia tablicy na Facebooku? Zagraj rundę w szachy. Pijesz za każdym razem w piątek? Ugotuj sobie coś drogiego. Spraw, by z jednej strony było to coś, co sprawi ci frajdę, ale nie miało żadnych konsekwencji zdrowotnych. Po trzecie, ograniczenie czasowe, czyli odsuwamy tę rzecz jak najdalej w czasie. Na przykład zrobię to dopiero, kiedy będę miał urodziny, albo spróbuję tej rzeczy dopiero, jak zarobię milion złotych. Widzisz, może się okazać, że to ograniczenie tak ci się spodoba, że nawet jeżeli dojdzie do tego momentu, odpuścisz. Musisz zrozumieć jedną rzecz. Dopamina jest neuroprzekaźnikiem, który odpowiada za motywację oraz nagrodę. Ale ona nie chce jej dostać. Ona chce cały czas oczekiwać. To dlatego, kiedy nastawiasz się na kupno samochodu, czujesz podniecenie, ale kiedy zaczynasz nim jeździć, staje się dla ciebie obojętny. Kiedy obiecasz dziecku, że pójdziecie pograć w piłkę, a nagle stwierdzisz, że ci się nie chce, będzie to dla niego niezwykle przykre doświadczenie. Otrzymywanie jest dla dopaminy nudne. To, co sobie wyobrażamy, tworzy motywację do działania. W związku z tym ograniczaj w czasie. Oczywiście to ma być realne, bo gdy powiesz, że zrobisz to za pięćdziesiąt lat, szybko polegniesz. Miej na uwadze, że twoja baza nie lubi kłamstw i szybko je wyczuwa. Po czwarte, świadomość problemu. To prowadzi nas do bardzo ważnej rzeczy, którą promuje Anna, czyli stosuj radykalną szczerość. Mówi o tym w książce, w wywiadach i rzeczywiście jest to niezwykle ważne. Kłamstwo kojarzy się z przyjemnością. Dlaczego? Bo odsuwa konsekwencje na bok i pozwala porzucić odpowiedzialność za to, co wydarzy się w przyszłości. Jeżeli spojrzysz na dowolną uzależnioną osobę, każda z nich kłamie. Mają miliony wymówek, dlaczego to robią. Jeżeli zapytasz pana, który od piętnastu lat siedzi pod monopolowym ze szklaną butelką, po co?
A, tak jakoś lubię. W rzeczywistości to ucieczka od tego, co powinien już dawno zrobić. On nie wierzy, że czeka go coś lepszego, więc woli urządzić się w całkowitym bagnie. Zamiast zahartować swój charakter, woli poddać się okolicznościom. Bo gdyby całkowicie przestawił swój sposób myślenia i powiedział najbliższemu otoczeniu: hej, mam problem, musiałby go jakoś rozwiązać. Mówienie prawdy pozwala nam na opanowanie obecnej sytuacji. Jeżeli widzisz, że masz nadwagę i mówisz sobie: kurczę, jestem naprawdę otyły, wykonałeś najważniejszy krok. Zastanów się, jaką postawę promuje się w społeczeństwie. Postawy oszusta. Należy piętnować to podejście. Widzisz, w momencie, kiedy przyznajesz się do winy, aktywujesz korę przedczołową. Przestajesz żyć w świecie fałszu, który promuje patologiczną ścieżkę i wzmaga kolejne problemy. Kiedy kreujesz się na kogoś, kim nie jesteś, krzywdzisz przede wszystkim siebie. Stajesz się ofiarą, bo ten problem zacznie narastać, aż w końcu utkniesz w miejscu, z którego nie ma ucieczki. To prowadzi nas do punktu wyjścia. W pogoni za pozorną gratyfikacją wpędzasz się w jeszcze większy ból. Chcesz tu i teraz, nie licząc się z żadnymi konsekwencjami. Dlatego wybierz mądrze. Jak mówił Muhammad Ali, nienawidziłem każdej minuty treningu, ale powtarzałem sobie: nie poddawaj się, przecierp teraz i żyj resztę życia jako mistrz.
Chcesz poznać niesamowite zdrowotne rady od stuletniego doktora? To koniecznie zobacz ten odcinek. Widzimy się tam.